Jestem w Paryżu na zaproszenie Kongresu Stowarzyszeń Studenckich i jestem tutaj po to, żeby pogadać ze studentami, ale też przy okazji spotkać się z Polakami, którzy mieszkają w Paryżu, bo na wyborach prezydenckich głosuje się także z zagranicy i chcę przekonać Polonię, Polaków mieszkających za granicą, że warto pójść do wyborów, a jak już pójdziecie, zagłosować na mnie. Dzisiaj w Polsce przede wszystkim prześladuje nas wielka wojna dwóch plemion. Plemienia spod znaku Donalda Tuska i plemienia spod znaku Jarosława Kaczyńskiego. Uważam, że dzisiaj powinniśmy potrafić się szanować i siebie słuchać. Uważam, że niezależnie od naszych poglądów jesteśmy w stanie razem usiąść do stołu. I to udowadniam każdego dnia, bo na mojej trasie kampanijnej spotykam i wyborców lewicy, i wyborców innych partii, również wyborców Prawa i Sprawiedliwości, z którymi potrafimy jednak porozmawiać, nawet jeśli na koniec się nie zgodzimy. I dzisiaj potrzebujemy więcej takich rozmów, z gotowością i otwartością do słuchania się nawzajem i do rozejścia się w pokoju, nawet jeśli uznamy, że kompletnie nic nas nie łączy. Kandyduję z ramienia Lewicy na urząd prezydenta, bo chcę zawalczyć o lepszą Polskę, bo chcę pokazać, że można być politykiem i mówić prawdę, i walczyć o swoje wartości, a nie mówić akurat to, co wyszło w sondażach. I zachęcam Państwa do tego, żebyście w pierwszej turze głosowali zgodnie ze swoimi przekonaniami, bo ta pierwsza tura jest też o tym. O tym, co politycy będą traktowali poważnie, o tym przekazie, który wyborcy, państwo przekazujecie nam. Co jest dla nas ważne? Czy to jest zwłaszcza moja informacja dla kobiet. Czy znowu damy się zepchnąć na drugi plan i szantażować, czy jednak zagłosujecie za tym, kto stoi po waszej stronie i kto zawsze będzie opowiadał się za waszymi prawami? Taką wiadomość, to jest mój przekaz w tych wyborach, to jest mój program, program, w którym przedstawiam Polskę, która jest bezpieczna, ale która jest też otwarta. Polskę, która jest nowoczesna i w której można żyć bezpiecznie.